Siemanko, witamy was, ja jestem Nit, ze mną jest ziomuś w tym momencie.
Witam.
I słuchajcie, wynikła bardzo niefajna sytuacja, ten film jest robiony zupełnie na szybko. Na pewno wielu z was praktycznie od tej pory wszyscy spotykają się z takim błędem, jak odpalają launcher PokeBlocka. Wystąpił nieobsługiwany wyjątek aplikacji, nie można odnaleźć pliku i tutaj jest podane wasza ścieżka do roamingu, do appdaty. I pisze, że to jest .pokeblock.minecraft.zip. Jest to spowodowane tym, że serwery Dropboxa, na którym był hostowany nasza paczka serwerowa, osiągnęły już limit transferu i plik został czasowo zawieszony. A to dzięki temu, że tyle osób właśnie pobiera paczkę. I teraz pokażemy wam, jak ten problem szybko rozwiązać.
Tak, w opisie będzie podanych kilka linków, żeby także one nie wygasiły się i jeśli jeden link z podanych w opisie nie działa, to zajrzyjcie do drugiego. My będziemy na bieżąco poprawiać linki i no.
A my szybko go poprawimy. Dobra, okej, pojawia się wam taki błąd. Oznacza to, że launcher nie jest w ogóle połączony z żadnym hostingiem i w tym momencie nie ma dostępu do paczki. Klikamy kontynuuj. Launcher się teoretycznie normalnie otworzył. My go zamykamy. I teraz przechodzimy do folderu AppData. Jak to robić trzeba, chyba nie muszę tłumaczyć, ale zaprezentuję. Wpisujemy w pasku Explorera plików procent appdata procent. I jesteśmy. I tutaj nam się powinien wygenerować folder .pokeblock. Mamy tutaj coś takiego jak assets. I tak, mamy tutaj assets i ten assets możemy sobie zostawić bądź też usunąć.
Usunąć najlepiej, żeby nie powodował błędów.
Ale tam są dźwięki, także polecam go zostawić.
Tak, to tam.
Jak tam już wolicie.
Mhm.
Pobieramy paczkę z opisu, otwieramy paczkę, ja ją tutaj otworzyłem WinRarem. I wszyściutkie pliki z paczki wrzucamy do tego folderu. Póki się wypakowuje, to powiem jeszcze tak. Postaramy się jak najszybciej ten błąd naprawić. Nie będziecie musieli pobierać żadnego nowego launchera. Po prostu launcher sam wróci do sprawności.
User joined your channel.
Słuchajcie, chłopaki, trzeba
Poczekaj, Hunter, bo właśnie tutaj kończymy materiał. Już.
Tak.
Dobra.
Dobra, także jest już z nami Hunter.
No jestem, witam, witam. <laughs> Ale się wbiłem. <laughs>
No mówiliśmy, że nagrywamy. No i na czym, Jarku, tam skończyłeś?
Z buta wjechałeś. No dobra, już pokazałem, jak wrzucić, jeszcze się pliki kopiują. I teraz patrzcie, odpalamy launcher, jeszcze tutaj elementy przeniesiono, jest ich całkiem sporo. Widzę, że tutaj takiego tipa podałeś. Otwieramy launcher, wpisujemy nasz login, klikamy login.
I wchodzimy do gry po chwili.
Tak, jeszcze pokażę, że się uruchomiło.
Mhm.
User left your channel.
Tutaj nam się już generują różne pliki od Forge'a. I Minecraft nam się uruchamia.
Gdzie?
Także no to jest